Cześć, jesteśmy Kuba.
Kacper?
I Konrad.
Recenzja ta to fragment jednego z epizodów podcastu TrójKast. Link do pełnego materiału znajdziecie w opisie. Zapraszamy.
A teraz Konrad opowie nam o sposobie na bycie martwym. To dobre było, nie?
Umarł w środku.
<laughs>
Zdarza nam się dostawać kody na gry. Tak, że jakby, że w sensie, że nie my o nie żebramy, tylko twórcy sami nam je podsyłają.
No nie, nie da się ukryć.
I lubię tak sięgać po te gry, nie dlatego, że cebula i haha za darmo, bo sobie pogadam, tylko jakby to często są indyki, które w innym przypadku mogłyby nie dostać zbyt dużej uwagi ze strony graczy czy jakichkolwiek mediów growych. I tak chociażby z tego powodu sięgnąłem po Glypha, który okazał się bardzo fajną grą. On był chyba w dwunastym odcinku recenzowany, jakoś tak. I z tego też powodu sięgnąłem po A Way to Be Dead, grę sieciową, sieciowy survival horror, który obecnie znajduje się we wczesnym dostępie na Steamie, Kacper, na peceta to jest, grałem na pececie, nie ma na nic innego, jest tylko na peceta, uprzedzając pytania. I to jest gra, której tytuł jest dosyć...
Ale bezczelny.
<laughs> której tytuł jest dosyć ironiczny, ponieważ ona sposób na bycie martwym reprezentuje samym sobą, a jednocześnie sprawia, że ja sam grając w nią chciałem być trochę martwy. Bo niestety to jest bardzo słaba gra. Najłatwiej ją opisać jest jako nieudolny klon Dead by Daylight. Takiej no, gry, w której wcielamy się wraz z innymi graczami w czwórkę jakiejś takiej losowej grupki, która znalazła się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie i obecnie jest ścigana przez jakiegoś fantazyjnego mordercę Freddy'ego Kruegera, Krugera, sorry, Jasona Voorheesa, czy jakiegoś innego stwora rodem ze Scooby-Doo. Tutaj jest podobnie. Miejscem akcji jest opuszczony szpital, a jakże, natomiast goni nas szalony doktor, który z jakiegoś powodu chce nas zabić. Nie wiem dlaczego, tam nie ma żadnego jakiegoś wytłumaczenia fabularnego. Jest to gra... No, ona nie tyle, że ona jest słaba, ona jest koślawa, ona była robiona przez jakieś chyba rumuńskie studio.
Dosyć małe. Widać, że goście nie mają zbyt dużych umiejętności, jeżeli chodzi o tworzenie gier, no ale okej, na początki. Problem jest taki, że ta gra jest bez sensu i ona jest nudna, bo w każdej rozgrywce robi się dokładnie to samo. Polega to na tym, że jako ofiary biegamy po mapie, przeszukujemy leżące tam zwłoki, poszukując kończyn i psikus polega na tym, że mimo, że każde zwłoki mają ręce, nogi, głowę i jakieś różne inne zakończenia ciała, to nie zawsze przeszukując je jakiekolwiek, jakąkolwiek kończynę znajdziemy. Ale jeżeli już znajdziemy, to trzeba tą kończynę zanieść do jednego z kilku rozsianych na mapie grobów, że, które działały niczym lootboxy, ponieważ wkładając do nich kończynę, na przykład rękę, mamy szansę na wylosowanie klucza do wyjścia i tym samym otworzenie wyjścia i ucieczkę. Nie zawsze, nie. Dlaczego tak się dzieje, nie mam pojęcia, jest to kompletnie pozbawione sensu. W Dead, Dead by Daylight było oparte wprawdzie na tym samym pomyśle, na bardzo podobnym, tylko tam to miało więcej logicznego sensu, ponieważ tam się odpalało generatory produkujące prąd, który był potrzebny do otworzenia wyjścia, więc no miało to sens na szukanie zwłok, przeszukiwanie zwłok, żeby znaleźć rękę, żeby włożyć do grobu, żeby znaleźć klucz, żeby otworzyć wyjście. Już tego sensu ma mniej. Morderca oczywiście ma te ofiary zabić. No i cóż, no każda rozgrywka wygląda tak samo. Biegamy bez większego sensu, starając się nie wdepnąć w kałużę, bo wtedy morderca nas może, widzi nas na mapie. Możemy się udawać przez chwilę zwłoki, jeżeli już trafi na nasz trop, ale nie mamy zbytnio jakiej, jakiejkolwiek szansy na obronę. Możemy latarką poświęcić, ale poświecić, żeby go oślepić, ale w moim przypadku to nie działało z jakiegoś powodu. E... Także bawiłem się trochę, kurde, kiepsko. Się w sumie wynudziłem się. Mimo że Dead by Daylight na przykład mi się podobało i nawet Friday the thirteenth The Video Game, które też szybko umarło, um, też mi się całkiem podobało. No a tutaj no niestety yy, no jest bieda, no mało zawartości. Jasne, to jest wczesny dostęp na Halloween, czyli za niecały miesiąc ma trafić nowa mapa, katedra. Sama gra jest planowana na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ale no tak jak powiedziałem, to jest taki trochę mm, żywy przykład tego, jak można być martwym, bo ta gra jest martwa jeszcze przed swoimi własnymi narodzinami. Mało graczy, trudno jest zebrać komplet pięciu, pięciu osób do wspólnej zabawy, w cudzysłowiu. No i myślę, że ta gra może nie dotrwać do tego Halloween, co dopiero do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i premiery, no bo tak jak kiedyś rozmawialiśmy o tym, wczesny dostęp ma to do siebie, że Ta faktyczna premiera jest bardzo często taka pomijalna i bardzo cicha i ta gra musi mieć szczęście, żeby, żeby się wybić. No, A Way to Be Dead raczej tego szczęścia nie miało, także jeżeli chcecie w to grać, czego nie polecam, to teraz, bo prawdopodobnie za kilka miesięcy już nie będziecie mieli do tego okazji. Tyle.
Możecie mieć teraz, może was kopnąć zaszczyt wspólnej rozgrywki z Konradem Nogą z Trójkastu.
Nie no, ja już ja skończyłem swoją przygodę.
Także.
W sensie nagram coś jeszcze do recenzji.
No nie mów, że nie, nie mów, żebyś z jakimś słuchaczem nie zagrał.
Wiesz co, no nie, nie zagrałbym, ponieważ ja, swoje, ja naszych y, słuchaczy szanuję na tyle mocno, żeby y, nie zmuszać ich do grania w takie kasztany.
Wiesz, kupować tą grę dlatego, żeby zagrać z Konradem jest jak kupowanie kalkulatora na Switch.
Ale, ale żeś to zrobił.
No, no to trochę tak, no. No nie pykło, no co ja, co ja mogę, no.
A jakie jest wasze zdanie na temat omawianej przez nas gry? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na Twitterze lub poprzez adres e-mail. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy!